Dzisiaj zaprezentujemy Wam niestandardowe realizacje, jakie wykonaliśmy jako Hydro-Vacuum. Zmodernizowaliśmy pompownię mokrą na tłocznię ścieków. Modernizacja miała na celu trzykrotne zwiększenie przepustowości obiektu z uwagi na to, że wcześniej występowały tam problemy z przejęciem napływu, który fizycznie tam występuje i musieliśmy ten obiekt powiększyć, aby ścieki mogły swobodnie przepływać. Tłocznia ta wyposażona jest w system bypass. Jest to obejście części hydraulicznej pompy, mające na celu odciążenie samej pompy i zwiększenie przepustowości przepływu ścieków przepływających do zbiornika retencyjnego.
Czy uważacie, że transport ścieków na bardzo długich odcinkach zawsze musi być kojarzony z uciążliwym zapachem? My wiemy, jak temu zapobiec. Tłocznia ścieków z napowietrzaniem została zastosowana, gdyż odcinek tłoczenia ścieków jest bardzo długi, ponad pięć kilometrów i czas przetrzymania w tej tłoczni wynosi ponad trzy godziny. W takich sytuacjach wytwarza się siarkowodór, który tworzy uciążliwe zapachy. Zbiornik wyrównawczy jest zastosowany, gdyż kolejny obiekt nie może przyjąć więcej niż czterdzieści trzy metry. Dlatego też jeżeli mamy spiętrzenie, większy napływ, uśredniamy to w zbiorniku retencyjnym, który później zostaje spompowany w godzinach nocnych. W komorze suchej zostały również zastosowane pompy o stopniu ochrony I P sześćdziesiąt osiem i swobodnym przelocie D N osiemdziesiąt oraz mamy tutaj zabudowaną tłocznię najnowszej produkcji T S C dwa kropka osiemdziesiąt. System napowietrzania jest bardzo ważnym aspektem na dzień dzisiejszy, gdyż dozowana chemia w przepompowniach mokrych czy też suchych jest bardzo kosztowna dla wodociągów czy też gminy miast. Powietrze mamy wszędzie. Wystarczy tylko zastosować odpowiedni układ, aby nie wydzielać bakterii, które spowodują potężne odory.
Modernizacja tłoczni w istniejącym budynku. Nasza aplikacja pozwoliła na zamontowanie naszego modułu, dostosowanie gabarytów do istniejącego przejścia i zabudowanie go w istniejącym zbiorniku. Nie trzeba było likwidować ani poszerzać otworu wejściowego lub demontażu dachu. W tym miejscu została zainstalowana tłocznia typ T S C dwieście sześćdziesiąt z bypassem, który pozwala na zwiększenie przepływu wstecznego pompy. Dzięki naszym rozwiązaniu obiekt przestał pracować w podtopieniu.
Po co zainstalowaliśmy pompę mieszającą w tłoczni T S C dwieście sześćdziesiąt?
Pompa mieszająca uruchamia się tuż przed włączeniem pompy głównej, aby wzruszyć wszystkie osady denne zgromadzone w zbiorniku retencyjnym, co ma na celu efektywne wypompowanie wszystkich cząstek sedymentujących ze zbiornika.
Modernizacja mokrej przepompowni ścieków na suchą tłocznię T S C dwa piętnaście. Na omawianym obiekcie największym problemem mieliśmy brak rozdziału kanalizacji deszczowej ze sanitarną, czego w dużych opadach następowało podtopienie obiektu. Nie było dla nas żadnego problemu zaadaptować istniejący zbiornik i dało nam też to duże korzyści finansowe bez zakupu zbiornika betonowego. Jeden właz został zastosowany jako właz zejściowy, drugi właz jest jako eksploatacyjny do czynności czyszczenia modułu tłoczni. Zastosowaliśmy najnowocześniejszą tłocznię typu T S C dwa kropka piętnaście z silnikami w wykonaniu I P sześćdziesiąt osiem, co pozwala nam też dopuścić ewentualne podtopienie całego obiektu. Obiekt nadal będzie pracować i spełniać swoją rolę.
Na potrzeby klienta stworzyliśmy nową pompę typ F Z M, która dedykowana jest do tak zwanych zielonych tłoczni. Dzięki temu rozwiązaniu klient uzyskuje pompę w polskich złotówkach. Spełniają one wszystkie warunki użytkowania.
Dzięki zastosowaniu specjalistycznych narzędzi do projektowania konstrukcji układów hydraulicznych, jakie stosujemy w dziale badawczo-rozwojowym oraz zaawansowanym technologiom produkcji, wykonaliśmy pompę F Z M dostosowaną swoją konstrukcją do montażu w zielonej tłoczni. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o naszych produktach, skontaktuj się z nami.